Cześć, słuchajcie, mam żarcie dla dżdżownic. Zobaczcie, jestem w gospodarstwie rolnym, w którym odpadem są właśnie takie e, obierki. No a dla mnie te obierki się bardzo przydadzą, więc pakuję je w worki i będę miała co dorzucać zdrowego dla moich dżdżownic. No to świetnie, mam marchewkę, więc będę dokarmiać moje dżdżownice. E, to wywalę jednak, tak. Zdecydowałam się, o, tylko tutaj są dżdżownice, zobaczcie. Dlaczego ja to a, po prostu trzymałam tutaj? Dlatego, że dżdżownice lubią właśnie takie korzonki. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest taka dżdżowniczka, muszę je powybierać, poprzerzucać i one żyją właśnie w takich, w takich korzonkach, bardzo dobrze się czują. Także ja sobie tutaj to od... Ała! Ajajaj, bo to jest pokrzywa, <laughs> więc trochę mnie zakłuło, ale dobrze, to zrobię później. A teraz co zrobię, jak im będę dokładała tego jedzenia, bo też widziałam na filmach. Ja odsunę sobie tutaj kawałek i w ten kawałek po prostu wrzucę tej marchewki. Ona jest świeżutka, taka pachnąca, fajna, słuchajcie. I tak to zrobię. Tak, żeby one miały gdzie uciec, czyli mają, mają tutaj tą ziemię e, i, i po prostu mają gdzie uciec. Tutaj sobie tam będą się rozmnażać, a jak będą chciały przyjść się najeść, to będą miały takie marchewki. I w taki sposób właśnie przesunięcia na jednym boczku zrobię tak wszystkie skrzynie.
Let's see what we can do to save the planet for me and you. Let's see what we can do to save the planet for me and you. E A R T H, planet Earth is a happy place. E A R T H, planet Earth is a happy place. Na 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 na. Na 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 na. Let's see what we can do to save the planet for me and you. Let's see what we can do to save the planet for me and you. E is for environment, keep it clean. If we stand together, we'll make the best team. A is for the animals that we love, swimming and walking and flying above. Na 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 na.
O, jakie to ładne, patrzcie. Tadam. No, to impreza trwa. To dodamy jeszcze marcheweczki. Mamusia doda, żeby się ładnie tutaj dziewczynki mi się najadły i się rozmnażały. I tekturka koniecznie. Zajrzymy teraz, to ja już będę spokojna. Naprawdę za tydzień dopiero do nich zajrzę. Pewnie tu już będzie wszystko spleśniałe. Ło! I wtedy dopiero będą mogły się wziąć za to dżdżownicę, żeby to po prostu przerobić. Dobra, i tutaj, gdzie mamy te odpady z kompostownika, i tutaj dużo jest tych dżdżownic. Nawet bym może przerzuciła część, bo tu już zaraz mi będą, kurczę, wychodzić. O, potrzebuję kolejnych pojemników, potrzebuję pojemników. A nie mam. A tutaj tak dorzuciłam, że to już albo przesieję to i zrobię jeszcze raz, zrobię wymianę podłoża, bo też tak można zrobić, żeby zrobić wymianę podłoża po prostu i tylko wyciągnąć te dżdżownice, wyciągnąć, wyciągnąć i też jakby rozszerzyć na kolejne, mm, podzielić jakby to, nie? Na kolejne te kontenery. Tylko muszę sobie skombinować jakieś kontenery, bo przecież już wszystko, co <gasps> mogłam, to miałam. Tu mam jeszcze taki e, w razie czego, ale on jest za malutki. No, dobra. O, proszę bardzo. Okej, zrobione. A resztę tak cennego surowca pozyskanego dzisiaj przeze mnie wrzucę oczywiście do mojego kompostownika.
Let's see what we can do. Save the planet for me and you. Let's see what we